O Jezu, co to są tampony? Jezu, ale... A więc czas na kolejny odcinek z gry pod tytułem Mr. President, bo gdyż iż ponieważ... No, koniec roku nastał, czyli tak samo jak w poprzednim, na ostatni odcinek roku trzeba zagrać Mr. Prezydenta i skończyć, co nam tu zostało do skończenia. To robiliśmy ostatnio. To tutaj. To. Hour. Tak. Ostatnio robiliśmy to. A dzisiaj idziemy tutaj. Rams Connection to Russia. Zobaczymy. No, zobaczymy, czy ma tu jakieś połączenia. O nie. Panie prezydencie, gdzie pan jest? Jak się mam tam dostać? Proszę pana. Uś. Oła. No like for real. Jak ja mam tam wejść? Halo? Excuse me? Iś. O. Dobra, wydaje mi się, że mamy trochę czasu, także mogę popróbować sobie. Już po pana pędzę, panie Rumpie, cyk. No, z tymi krzesełkami. Iś. Nie. No było blisko. Co? Co on robi? Panie Rumpie, czemu się pan modli? Panie Rumpie, to nie czas na to. Tutaj strzelają. Jezu. Panie Rumpie, już biegnę, wytrzymaj pan. O Jezu. Siuch. Owa. Iś. O. I cyk. Nie wywalaj się pan. O. Jestem. Jestem. Panie prezydencie. O. Żyję. Okej. Nie. I cyk, skok bogów. Uch. No, no. Panie prezydencie, gdzieś pan... O Jezu, gdzieś tam pan wlazł. Panie prezydencie, to jest nielegalne. Żeby, kurde, zostawiać ochroniarza na dole. Jak ja mam tam wejść? Au. Dobra, cyk, panie prezydencie. Już... Jakbym się nie potknął, to bym po pana leciał, ale się potknąłem, także no, może następnym razem, no, może jednak nie. Panie prezydencie, o Jezu! Dobra, lecę, bo chcę, panie prezydencie, gówno. Panie prezydencie, już lecę z całej pety. O Jezu, nieważne, żartowałem. Najpierw się zdrzemnę szybko. Cyk. No nie, ty idioto, gdzie ty kurde się wywalasz, jak tu pan prezydent umira? Nie, panie prezydencie. No próbowałem. Cyk, skok gówna. O Jezu, co ja robię za piruety? Co się ze mną dzieje? Nie. Cyk, Saszeńko. Nie, debilu, nie.
No, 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 no! Nie, panie prezydencie. I cyk. O Jezu, nie. Nie pora na wydurnianie się. Nie, o, jestem. Jestem, panie prezydencie, już prawie. No. No. Byłem blisko. O, mam, jestem. Dawaj, blokuj. Panie prezydencie, wstawaj pan. No. Jest. Nie wierzę w to, przyjąłem kulę i tak. Jeszcze go zrzuciłem na koniec. Well, próbowałem. O Jezusie, dawaj, wstawaj, durniu. Nie, gdzie ty lecisz, debilu? Dawaj, panie prezydencie, wstawaj pan. Nie, no gdzie ty lecisz znowu, debilu ty? Cyk. No, podskocz. Co ty robisz? No co to za balerina, no? Kung fu, karate mistrz. Dawaj, wstawaj. Jest, uratowany! Trafiłem w drugiego prezydenta, łatwo! Ale przeżył skubany, dobry jest. Dobra, cyk, panie prezydenty, spadać! <laughs> Przeżyliśmy! O Jezu, aż ich zakopałem pod gruzem. Idealnie. <laughs> O! To już? O, nie zdążyłem nawet przeczytać tego. Próbowałem. No dobra, to było krótkie. Róbmy jeszcze to. Woman for Ramp. O Jezu, co się dzieje? Panie prezydencie! Au. O. Co tam się dzieje? Co się dzieje? Co to za cheerleaderki? <laughs> Fat ass slob. Co tam się... Jezu. Fat ugly face. It's like a pig. Flat chested. Fat ass slob. Jesus. Ej, bo dużo czasu mam w sumie. Nieważne. No, jestem nowym prezydentem od dzisiaj. Easy. Koleżanka wstać nie może. Cyk. Przeżycie. O, w dupę nie dolecę znowu. Szkurła, ale kopa dałem. Dobra, wystarczy o tu. Przebiec dookoła. I teraz pana prezydenta gładko uratuję. Albo nie, bo przeleciałem obok. Cyk. No, próbowałem. Cyk. I... Panie prezydencie, już biegnę. Proszę się powstrzymać od zbędnych komentarzy. O fuck, próbowałem. No cóż, panie prezydencie, może kiedy indziej. Jezu, wywaliłem drzwi. O. Już lecę. No i gówno. Panie prezydencie, już lecę. Jestem tutaj niepokonanym ochroniarzem. Jeszcze nigdy nie przegra...
Panie prezydencie, proszę tu kurde spadać. No, panie prezydencie, czemu pan lewituje? Halo? Ała? Panie prezydencie? You stupid. Dobra, panie prezydencie, teraz albo nigdy. Chyba nigdy. Kurwa. Panie prezydencie, zaraz się pogniewamy. Proszę się opanować. No. Idealnie. Teraz albo nigdy. No, nie wyszło. Próbowałem. Panie prezydencie, to jest nielegalna praktyka. Proszę się strącić. O, idealnie w końcu. Och, w końcu się udało. No, został pogrzebany w kobietach, ale na taką śmierć liczył. Ale przeżył. Oj. Ja nie. Oh shit, here we go again. Misklik. Nie ten guzik kliknął. Upsi. Dobra, pod kątem, panie prezydencie, pod kątem. No, trafiłem. Trafiłem! Idealnie, za pierwszym razem. <laughs> Hehehe, easy. No, idealnie, panie prezydencie, udało się. Teraz już nawet kobiety pana nie dojechały. Idealnie. Uff. Udało się. O Jezu, co tu się dzieje? Czemu tu różowo jest? Panie prezydencie, lecę już po pana, cyk. Zasłona dymna. Easy. Ronald, no one respects woman more, ramp. Dokładnie. Fakty. Fakty. O Jezu, co to są tampony? Jezu, ale... No. Wait. A gdzie ja muszę iść? Iść, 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 iść. O Jezu, jak mi sprzedał. O. Dobra, tutaj, cyk, ominięcie, o Jezu. Cyk, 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 o fuck. Jest tak daleko? Jak ja mam to zrobić? Cyk, cyk, cyk. O Jezu, napróbowałem. Cyk, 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 cyk. No jak ja mam tu przejść? Że bokiem? No, ściana mnie bije. O, było! Dawaj, wstawaj, debilu! Ej, what the fuck? Lecę, bo chcę, lecę, bo życia nie mam już. Dawaj, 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 dawaj. Rumpę. No, próbowałem. Dobra, dobra, żyję. Ściana! O no nie! Tak dobrze było. Pyk. Uratowany pan prezydent. Idealnie, w ostatniej chwili. Trump finds menstruation should be shameful. <laughs> No nieźle. No nieźle. Uratowany. Idealnie. O Jezu, kolejne! Panie Rumpie!
Znaczy ja nie muszę tego popchnąć. A, chyba muszę. Tylko lżej. O, jadę. Dobra, lecę już. Nie wiem, czy dobrze robię, ale lecę. No dawaj to. O, w ostatniej chwili. Nie odbijaj się. Dawaj. Strzelają. No próbowałem. Strzelają, panie prezydencie, jestem już tu. Cyk. Ostatni. Uff. No cóż, za pierwszym razem. Co to za tampony kolejne? Co to jest? Uś. O nie! Cyk. O, fuck. Easy. O nie, odbiłem się, fuck. A było tak dobrze. No. Czemu jak jestem tak blisko, to nie trafiam? No. No nie! O, fuck. I cyk, i podskok. O. I actually make it. O, nie! Dawaj, debilu! Panie prezydencie! Uff, mam cię. Nie! No panie prezydencie, to jest oszustwo! Panie prezydencie, miałem już pana w sobie. What the fuck? O. Dobra, panie prezydencie, jestem już do pana usług. Wypierdzielaj. <laughs> Udało się za pierwszym razem. Idealnie, panie prezydencie, cyk, udało się. No nie, kolejne gówno. Gdzie jest pan prezydentos? Nawet dźwięku nie było. Okay. Panie prezydencie, co to jest za... Co to za budka telefoniczna? No, próbowałem. No tak bez tego? Budka telefoniczna dla debila. O. No, próbowałem. <laughs> O, gdzie mnie posunęło? Co to było? No, nie wyszło. A, prawie. Wow. Ale trickshot. O, no prawie. Trickshot. I cyk. No, byłem blisko. <laughs> Prawie się udało. Cyk. No, nie wyszło. Iś.
O! Ręką dotknąłem! Widzieliście to? Niestety moja ręka jest za słaba. No nie! Idealnie było. No. <laughs> Panie prezydencie, już lecę. Żartowałem. Teraz lecę, panie prezydencie. No prawie wyszło. Panie prezydencie, teraz się uda. Musi, po prostu musi. No, nie musi. Prawie wyszło. Panie prezydencie, do 3 razy sztuka, jak to mówią. No, co jest grane? Panie prezydencie, no teraz to już po prostu musi. Widziałeś, panie prezydencie, musiało się w końcu udać. Byłem zbyt blisko, zbyt wiele razy. Vote by the pussy. <laughs> Co ja gram? Przepraszam bardzo, ta gra jest zbyt unhinged. Co tu się dzieje? Te tampony coraz szybsze. Jakieś się takie wydają. Ja mam to jeszcze na czas robić, tak? Cudownie. Iś. No, a mogę doskoczyć? Iś. Fajnie. <laughs> Panie prezydencie, to co to jest w ogóle? Gdzie mnie pan zostawił? Świetnie. Kro? <laughs> Halo? Panie ochroniarzu, proszę działać. O, fajnie. Kupi tampon. Panie prezydencie, to jest nielegalne. Jak mnie wybił. Ciekawe. A nie mogę po prostu wskoczyć tutaj i mu zasłonić wizji. Nie mógłbym tak po prostu tego zrobić? Chyba mogę tak zrobić po prostu. Dobra, oszukujemy to troszkę, ale trzeba. To jak nie... Trzeba tam jeszcze trafić. A to nie jest takie łatwe, jakby się wydawało. Cyk, cyk, cyk. Idealnie. Teraz nie ma szans, że pan prezydent zginie. No nie ma opcji. Aha, jednak umarł. No, próbowałem. O, świetnie. Whee! Actually, <laughs> najlepsze, co mi wyszło do tej pory. I cyk. No, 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 no. Żyję. Nie wiem jeszcze jak, ale żyję. Dobra, idealnie. Zatrzymałem się idealnie. Tylko co z tego, że ja się zatrzymałem idealnie, jak on tu zaraz strzeli.
Alleluja, alleluja. O fuck. O fuck. Ale zwaliłem. A wystarczyło już polecieć. No, może wstanę. Albo nie. Biją mnie tą marzenką tamponowską. No, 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 no. No, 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 no. Dobra, jestem. Czy zdążę? Nie wiem, ale lecę. Dobra, jest git. Nie, no ty idioto! O, panie prezydencie, lecę już po pana ją. Oj, panie prezydencie, proszę się uspokoić. Wszystko jest dobrze, wszystko jest w porządku. Uff, udało się po pół roku raz. O Jezus! Panie prezydencie, jest pan uratowany. Wspaniale. Oh, <laughs> all women are gold diggers. Idealnie. I tym oto akcentem skończyliśmy kolejny piękny odcinek. You're part of the problem. <laughs> How the fuck? How the fuck is this real? No, nie wiem. To nas czeka na nas w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie za rok. Także to by było na tyle. Dzięki wszystkim za obecność. Trzymajcie się do następnego. Ilu, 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 ilu.